Siemanko, z tej strony Bajzel. W dzisiejszym odcinku złapiemy sobie dwa Snorlaxy. No i wykorzystując dotychczasowy event, postanowiłem stransferować dwadzieścia dwa Snorlaxy, aby zrobić jednego konkretnego. Pokażę wam wszystkie Snorlaxy, które zdołałem uzbierać od początku gry, ponieważ wszystkie od początku praktycznie kolekcjonowałem, a dzisiaj natrafia się okazja, aby je doskonale spożytkować. No i oczywiście sobie jednego na końcu power upujemy. Jednocześnie przypominam też o konkursie trwającym na moim fanpage'u, na którego serdecznie was zapraszam. Więcej informacji na fanpage'u, link macie w opisie. Jak zwykle do każdego filmu będziemy wykluwali jajka. Za każde sto pięćdziesiąt łapek w górę będzie to jajko dwukilometrowe, za każde dwieście kolejne będzie to jajko pięciokilometrowe i za każde dwieście pięćdziesiąt będzie to jajko dziesięciokilometrowe, w zależności od tego, jakie jajko będę posiadał do wyklucia. A dzisiaj zrobimy sobie na moim kanale taki mały evencik i wyklujemy sobie cztery jajka. Tak więc, no cóż, zabieramy się do roboty. Mamy pierwszego Snorlaxa, który ma osiemset cztery C P. Troszeczkę malutko, ale oczywiście go sobie stransferujemy. Ważne jest to, że o teraz nam da on dwa razy więcej cukierków, ponieważ taki mamy event. To się liczy, żeby spower-upować naszą perełkę. Oj, wyskakuje, wyskakuje. Jeszcze raz. Sasza do kabiny. Teraz już będzie siedział, taką mam nadzieję. Tak jest, dobrze. Tak więc mamy pierwszego Snorlaxa eventowego, w sumie drugiego, wczoraj był pierwszy i dał nam oczywiście sześć cukierków, co mnie bardzo satysfakcjonuje. Dobrze, i idziemy w poszukiwania kolejnego. Tak więc wiem, że gdzieś tu jest, gdzieś się kryje. Później sobie pojedziemy po Machopa, ale tego już tam nie będę wam pokazywał, jak go łapię.
No i mamy drugiego Snorlaxa, który ma C P tysiąc dwieście dwadzieścia sześć. Kasuję wszystkie snorki, które, e, mają słabe I V i mają mniej niż dwa tysiące C P, ponieważ te, które mają jeszcze nad dwa tysiące C P, jeszcze mogły mi się w przyszłości przydać. Tak więc ten pewnie na pięćdziesiąt procent pójdzie do profesorka, bo dobrego I V mu nie wróżę. No i kolejne sześć cukierków. Spójrzcie, od początku gry udało mi się zdobyć Snorlaxów czterdzieści jeden, a widziałem czterdzieści cztery, czyli trzy mi uciekły. No i muszę wam powiedzieć, że te, które mi uciekły, to były naprawdę silne. A teraz, e, spójrzmy, ile ich mam u siebie. Będziemy liczyli rzędami, czyli tutaj mamy rząd pierwszy, drugi, trzeci i jednego w pamięci, trzeci, czwarty, piąty, szósty rząd, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, trzynaście rzędów razy trzy to mamy trzydzieści dziewięć i tego jednego w pamięci to mamy czterdzieści, czyli no jednego Snorlaxa kiedyś musiałem skasować, po prostu był tak słaby, że go skasowałem albo po prostu skasowałem go z rozpędu. Jak widzicie, tutaj już też mamy jednego silnego Snorlaxa, w sumie dwa, który ma trzy tysiące czterdzieści siedem C P, którego zrobiliśmy wspólnie, i tego, który ma dwa tysiące osiemset, też w sumie zrobiliśmy wspólnie, tylko zrobiliśmy go do dwa tysiące sześćset z czymś, ale odkąd dostał Snorlax mocnego buffa, mi wzrósł do dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt C P. ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi i te powyżej dwóch tysięcy już sobie mogę zostawić. Tak więc dwadzieścia dwa, e, snorki wysyłamy do profesora ze słabym I V oczy-, i oczywiście ze słabymi atakami. Tak więc papa, trochę mi ich szkoda, no ale no cóż, ona tym ta gra polega. Tak więc transfer jest.
Dały nam czterdzieści cztery cukierki. No i przechodzimy do najważniejszej części dzisiejszego filmiku. Spower-upujemy sobie jednego snorka, który to miał być? To miał być ten tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden C P, dwa najlepsze ataki do wstawiania do gymów i I V osiemdziesiąt dwa i dwie dziesiąte procent. Mamy osiemdziesiąt dziewięć cukierków do niego. Pierwszy power up kosztuje nas dwa i pół tysiąca oraz dwa cukierki. Power up daje nam po czterdzieści siedem C P oraz dwa H P, czasami po trzy H P. Tak więc power upujemy, już mamy powyżej dwóch tysięcy, więc już jest w sumie spory. Ciekawe, czy uda nam się go dobić do trzech tysięcy, to już bym miał takie dwa z trójeczką z przodu, ale zaraz zobaczymy. Jeden power up już nas kosztuje trzy i pół tysiąca i trzy cukierki. Jeden power up już nas kosztuje cztery tysiące Stardusta oraz cztery cukierki. I mamy Snorlaxa już powyżej dwóch i pół tysiąca, więc już jest naprawdę konkretny. Myślę, że takiemu poziomowi dwudziestemu to nawet nie starczyłoby czasu, aby go zbić z gymu. dwa osiemset, no dziewiętnaście cukierków. Myślę, że do trzech tysięcy nie dojdzie, ale będzie naprawdę konkretny. O, już nam tylko daje po dwadzieścia trzy C P za jeden power up. No i niestety skończyliśmy na dwa tysiące dziewięćset jeden C P. Oczywiście będziemy do niego wracali, ponieważ na pewno go będę chciał ciągle power upować na maksa. Tak więc jest naprawdę olbrzymi. No i cóż, zostało nam jeszcze kilka jajeczek pięciokilometrowych. Z pierwszego z nich wyskakuje nam Psyduck. Teraz wykluwam je przeważnie, żeby mieć dużo właśnie Stardusta, więc odpowiadając na wasze pytanie, skąd mam tyle Stardusta, to po prostu wykluwam naprawdę dużo, dużo jajek. Myślę, że zrobimy odcinek, w którym wam pokażę moje odznaki, wszystkie. Drugim jajeczkiem będzie to Nidoran, bardzo fajny lot. Na pewno będziemy sobie robili Nidokinga dużego.
Tentacool. No i półtora tysiąca Stardusta to jest już naprawdę też spoko. Niestety Strong, tak więc pójdzie do profesora. I kolejne jajeczko to będzie następny Tentacool. osiemset Stardusta tylko. Niedobrze. Więc jak chcielibyście, abym pokazał wam swoje wszystkie odznaki, tak więc zostawcie kciuka w górę. Druga sprawa, wchodzimy na Facebooka, lajkujemy, bierzemy udział w konkursie. Trzecia sprawa, dajemy łapkę w górę i oczywiście wspólnie wykluwamy, bo to tylko od was zależy, ile w kolejnym odcinku wyklujemy jajek. Tak więc to by było na tyle. Ja się z wami już żegnam. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, hej!